Dzień dobry, witam Państwa w programie To warto wiedzieć. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat tego, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych. Zdania w naszej Fundacji PAFERE wśród ekspertów są podzielone. Ja staram się, no oczywiście każdy może tak powiedzieć, ale staram się patrzeć na to zjawisko oczami raczej obiektywnymi i czymś w rodzaju właśnie tego filtra Jezusa Chrystusa, który mówił, że po owocach sądzić ich będziecie. No i właśnie chciałem się z Państwem podzielić moimi refleksjami, ale również tym, co napisał znany libertarianin, ekonomista Mark Skousen, który jest też twórcą takiego wielkiego kongresu, chyba największego wolnościowego kongresu na świecie, The Liberty Fest, nie, The Freedom Fest, przepraszam. Także troszeczkę o tym powiemy. Już niedługo przeprowadzę z nim wywiad, żeby tak jakby z pierwszej ręki dowiedzieć się od niego, co on o tym wszystkim sądzi. A jak na razie zapoznamy się z tym, co napisał, co mówi. Ja jestem bardzo pesymistycznie nastawiony. Otóż po przeczytaniu książki Jak uchronić demokrację przed demokratycznie wybranymi politykami, widziałem, w jak elegancki sposób można przeprowadzić daleko idące reformy. <clears throat> To były reformy przeprowadzone w latach 80. XX wieku w Nowej Zelandii. I między innymi z autorką tych reform, panią Ruth Richardson, przeprowadziłem wywiad, który jest dostępny na kilku portalach, między innymi na kanale PAFERE, na kanale Jan Kubań, no i na kanale Nam Zależy. W wersji polskiej jest zdubbingowany. Także, a tutaj w Stanach Zjednoczonych rzeczywiście dzieją się dziwne rzeczy, no bo ja może też posłużę się takim cytatem. Otóż ktoś powiedział, że sytuacja, jeżeli chodzi o zaangażowanie obecnego rządu amerykańskiego w Ukrainie, wygląda w ten sposób, że gdy komuś pali się dom i prosi o pomoc, to przyjeżdża ekipa strażaków i mówią: ok, stary, ugasimy ci ten twój dom, ale musisz nam zapłacić tyle i tyle, a poza tym możemy to zrobić pod zastaw hipoteczny twojej nieruchomości albo przynajmniej co najmniej działki, jeżeli to wszystko spłonie. Także to nie są moje słowa, ale ja generalnie odbieram dokładnie w ten sam sposób to te zachowania Stanów Zjednoczonych. Także może teraz przejdźmy już do artykułu Marka Skousena. Hej Donald, spieprzyłeś to. Plan Trumpa na wypadek katastrofy. Dwukropek. Prezydent podwaja swoje wojny handlowe. Tak, czyli właśnie, że jedyną metodą reakcji Trumpa jest podwajanie tak jakby wprowadzonych ceł. No i są takie dwa Hasła wprowadzające, cytaty. Żaden naród nigdy nie został zrujnowany przez handel. I jest to cytat z Benjamina Franklina. A drugi cytat jest już Marka Skousena. Jeśli kiedykolwiek był czas, aby rozpocząć moją kampanię MEGA, Make Economy Great Again, to teraz jest właśnie czas, aby uczynić ekonomię znowu wielką. No, to jest taka gra słów, no bo Donald Trump wprowadził hasło MAGA, Make America Great Again, natomiast i można powiedzieć, że jest to populizm, są to czyste hasła i gra na emocjach. Natomiast to, co proponuje Mark Skousen, czyli powrót do podstawowych zasad funkcjonowania społeczeństwa, czyli żeby zdawać sobie sprawę, jak ekonomia działa. Nigdy nie byłem świadkiem większej dezinformacji na temat handlu zagranicznego i globalizacji niż podczas drugiej kadencji Donalda Trumpa. Wielokrotnie ostrzegałem, że prezydent Trump jest staromodnym protekcjonistą, podobnie jak senatorowie Reed Smoot i Willis Hawley, którzy przeforsowali niesławne cła Smootha-Hawleya w roku 1930, które pogłębiły tylko jeszcze wielki kryzys. Nazwanie niekonstytucyjnego dekretu Trumpa, nakładającego 10% podatek dniem wyzwolenia, jest czystą nowomową w stylu roku 1984 Orwella. Wątpię, czy ktokolwiek zostanie przez ten podatek wyzwolony. Nawet krajowi producenci samochodów i stali i innych produktów będą musieli zmierzyć się z wyższymi kosztami, ponieważ znaczna część surowców do produkcji amerykańskich samochodów, stali i innych towarów pochodzi po prostu z zagranicy. Jesse Watters z Fox News, który pełni rolę prezydenckiego chłopca na posyłki, stwierdził, że Dzień Wyzwolenia stanowi deklarację niezależności gospodarczej. Co ciekawe, w 1776 roku Adam Smith opublikował Bogactwo Narodów, które było pierwszą prawdziwą deklaracją niezależności gospodarczej, napisaną tuż przed opracowaniem przez Thomasa Jeffersona Deklaracji Niepodległości Politycznej. W książce tej ojciec nowoczesnej ekonomii elokwentnie opowiedział się przeciwko protekcjonizmowi i za wolnym handlem. Jego książka naprawdę wyzwalała, czego nie można powiedzieć o ogromnej podwyżce ceł przez Trumpa. Powiedzmy sobie jasno, cła Trumpa to nic innego jak podwyżki podatków, za które zapłacą amerykańscy producenci i konsumenci, a nie obcokrajowcy. Jason Furman, ekonomista z Harvardu, były przewodniczący Rady Doradców Ekonomicznych, słusznie zauważa: zacznijmy od tego, że import jest dobry, a nie zły. Oferuje bowiem konsumentom większy wybór, na przykład awokado z Meksyku, niższe ceny na samochody z Korei Południowej lub wyższą jakość, jak na przykład szampan z Francji.
Amerykańskie firmy są w stanie oferować lepsze produkty po niższych cenach i być konkurencyjne na całym świecie, ponieważ używają importowanej stali, części samochodowych i importowanych maszyn precyzyjnych. Co więcej, import tych produktów pozwala nam poświęcić większą część naszej produkcji i zatrudnienia na miejscu pracy o wyższej wydajności i wyższych zarobkach, w tym na przykład w branżach eksportowych, takich jak lotnictwo i wytwarzanie oprogramowania. Innym ważnym czynnikiem, którego wydaje się brakować w debacie na temat wojny handlowej, jest to, że amerykańskie samochody nie unikną wpływu wyższych ceł. Dzieje się tak dlatego, że amerykańskie samochody opierają się na złożonych globalnych łańcuchach dostaw. Z 30 tysięcy części potrzebnych do wyprodukowania samochodu, aż 40% pochodzi z zagranicy. Globalny łańcuch dostaw odgrywa znaczącą rolę we wszystkich produktach w Stanach Zjednoczonych. Wall Street wysyła jasny sygnał, że gospodarka cierpi i z powodu tego sfabrykowanego kryzysu, który ja nazywam katastroficznym planem Trumpa przez podniesienie ceł. Odkąd Trump zaczął nakładać cła na lewo i prawo, giełda straciła już ponad 3 biliony dolarów. Recesja i bessa są coraz bardziej prawdopodobne. Wszystkich tych rzeczy można było uniknąć, gdyby prezydent rozumiał podstawy ekonomii i prawo przewagi komparatywnej, które jest nauczane na studiach. Widać, Donald Trump musiał przespać lekcję ekonomii w Wharton. Jeremy Siegel, wieloletni profesor tego uniwersytetu, nazwał wojnę handlową Trumpa totalnym szaleństwem. Jeśli jest jakaś dziedzina, co do której zdecydowana większość ekonomistów zgadza się, to jest to poparcie dla wolnego handlu i globalizacji. Jeśli intencją prezydenta jest ostateczne obniżenie ceł i innych barier w handlu przez wszystkie kraje, to ja jestem za tym, ale jak na razie wygląda na to, że obserwujemy coś wręcz przeciwnego. Co więcej, uważam, że nasza konstytucja jest atakowana. Tak, nasza demokracja jest zagrożona. Żyjemy w niebezpiecznych czasach, kiedy tylko jeden człowiek, prezydent Stanów Zjednoczonych, podejmuje ważne decyzje polityczne bez zgody kongresu i opinii publicznej. To nieamerykańskie i, szczerze mówiąc, niekonstytucyjne. Artykuł 1 punkt 8 Konstytucji przyznaje kongresowi, a nie prezydentowi, prawo do nakładania ceł, opłat pozacelnych i limitów importowych. Jedynym wyjątkiem jest sytuacja zagrożenia w czasie wojny, ale wojny nie ma. Trump ją właśnie wymyśla. Handel nie jest międzynarodowym zagrożeniem, zwłaszcza w stosunkach z naszymi sojusznikami. Niedoszły król Ameryki zastanawiał się nad zastąpieniem podatku dochodowego cłami importowanymi, tak jak to miało miejsce na początku naszej republiki.
Steve Forbes ma lepszy pomysł. Prosty, zryczałtowany podatek dochodowy, który można wypełnić na pocztówce. To tragiczne, że prezydent poświęca tak wiele czasu i energii na podwyżki ceł, podczas gdy powinien skupić się na obniżkach podatków od obywateli amerykańskich. Wojna handlowa Trumpa jest tak ważna, że poświęcimy jej nasz globalny szczyt gospodarczy na tegorocznym Freedom Fest. Zapraszamy na debatę na temat ceł. Co wojna handlowa oznacza dla gospodarki, miejsc pracy i giełdy. Freedom Fest, czyli ta wielka konferencja, którą prowadzi, wymyślił i jest fundatorem właśnie Mark Skousen, odbędzie się w czwartek 12 czerwca w Palm Springs Convention Center w Kalifornii. Paneliści będą reprezentować obie strony tego zagadnienia. Freedom Fest odbędzie się w dniach 11-14 czerwca właśnie w Palm Springs w Kalifornii. Aby uzyskać więcej informacji, trzeba po prostu wejść sobie na stronę freedomfest.com. Kim jest Mark Skousen? Dr Mark Skousen jest, jak sam o sobie mówi, ekonomistą Ameryki. Jest kierownikiem Katedry Wolnej Przedsiębiorczości na Uniwersytecie Chapmana w Kalifornii, autorem książki The Making of Modern Economics oraz redaktorem naczelnym czasopisma Forecasts and Strategies. Jest także producentem konferencji Freedom Fest. Także to pokrótce tyle, jeżeli chodzi o opinię właśnie Marka Skousena na temat tego, co się dzieje obecnie w Stanach Zjednoczonych. Natomiast cóż, ja nagrywam ten materiał 7 kwietnia i właśnie wczoraj, 6 w niedzielę, w samym Waszyngtonie protestowało 100 tysięcy osób. Podobno takich protestów było ponad 120 we wszystkich 50 stanach Stanów Zjednoczonych. Coś tam zaczyna się dziać. Oczywiście można powiedzieć, że to protestują ci właśnie ta grupa pasożytów, która została zwolniona przez Trumpa i działającą w ramach jego rządu, to takie wirtualne ministerstwo DOGE, które miało się zająć właśnie podniesieniem efektywności pracy urzędników państwowych. Być może to jest to, ale generalnie jego ruchy w polityce zagranicznej, kiedy w gruncie rzeczy ofiara wojny jest wykorzystywana, są narzucane jej jakieś umowy, obiecywanie również, że rozwiąże się pewne problemy w ciągu 24 godzin, a tu upływa już kilka ładnych tygodni i nic nie zapowiada, że te problemy będą rozwiązane, Według mnie przypomina to trochę takiego samochwałę, który właśnie buduje swój przekaz na chwaleniu samego siebie. No ale ludzie zaczynają patrzeć i widzieć, że to, co mówi Donald Trump, jakoś nijak się ma do tego, jakie są efekty. Oczywiście efekty w gruncie rzeczy, kiedy robi się naprawę, tak jak naprawia w tej chwili Argentynę Javier Milei, nie mogą być natychmiastowe. Trzeba to robić stosunkowo łagodnie, ale myślę, że nie w tym stylu. No, wysyłanie maila takiego z pytaniem: napisz mi, co zrobiłeś w zeszłym tygodniu, a jak nie, to jesteś zwolniony. Myślę, że to nie jest dobry sposób zarządzania. Także nie wiem, jakie jest Państwa zdanie. Tak jak mówię, wśród specjalistów PAFERE zdania są podzielone. Są osoby, które bardzo duże nadzieje wiązały z Trumpem i pozostają wierne i uważają, że Trump robi, tego nie widać, że pewne rzeczy musi zrobić w taki sposób, że były właśnie niewidoczne, nie może o nich mówić. Ale ja w to dosyć mocno wątpię. Także to tyle, jeżeli chodzi na dziś. Myślę, że takie świadectwo ekonomisty, znanego w gruncie rzeczy w Stanach Zjednoczonych i poza granicami Stanów Zjednoczonych, że coś tu nie gra z punktu widzenia ekonomii, będzie w tej dyskusji bardzo ważne. Także na dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Prosimy lajkować, komentować, być może przekazywać właśnie informacje o naszym kanale swoim znajomym. Chcemy rzeczywiście po prostu prowadzić tutaj takie dyskusje dosyć merytoryczne, które pozwolą nam na głębszą analizę, a nie tylko taką TikTokową pewnych działań różnych osób, które sprawują rządy. Dziękuję jeszcze raz. Do widzenia.